Kawusia wypita. Piąta czterdzieści sześć. Zaczynamy zmiany. Mamy pierwszy kurs na cztery kilometry. I dzisiaj może zarobimy pewnie tak z czterysta. Zobaczymy. Ile kilometrów zrobię? Nie wiem. Właśnie wyzerowałem licznik. Czasem dopiero to zrobię teraz, ale zaczynamy od zera kilometrów. Co ty robisz tym samochodem? Weź jedź, człowieku. No, wyzerowany licznik. I zaczynamy zabawę.
Na hartowo?
Yy, tak.
Ej, ziomek, sprawa taka. Ja bym ci dał gotówkę, oprócz tego przejazdu zrobisz mi blika na telefon?
Słabo. Nie da rady.
A do wpłatomatu gdzieś?
Znaczy, nie wiem, gdzie są tu wpłatomaty, nie?
A czemu nie da rady?
Bo no nie, nie, nie robię przelewu ze swojego konta.
Kurde, no normalnie sześćdziesiąt złotych ci daję.
Nie no, w sensie, że to, że <laughs>
Na telefon tylko.
Prośba.
nie dam rady, serio, naprawdę.
Bez żadnego, bez żadnego przypału, nie?
W sensie nie mogę, <laughs> no nie mam tyle na, na koncie, wiesz?
To do wpłatomatu podjedziemy?
O kurde.
No to musisz mi to ustawić, wiesz? Bo tak to nie mogę sobie jeździć gdzie chcę, nie?
Jaki masz bank?
I poprosiłbym...
Mamy, jesteśmy w kropce trochę, musimy komuś dać pilnie siano.
Nie, naprawdę, kurde, potrzebujemy tylko przelew na telefon.
No ja rozumiem, tylko nie wiem, jak tego zrobić, nie?
No.
Okej, poprosiłbym was tylko o zapięcie pasów.
Kurwa, to zamawiamy innego Bolta.
No jak to zrobisz teraz?
No kurde.
Co, mam anulować wam to, czy...
A jak może anulować?
No mogę, no. Dobra, to zróbmy tak, że... Dobra, tak chcecie sobie wysiąść, panowie, to śmiało. Ja sobie to ogarnę tutaj.
To dzięki.
Dobra, to sorry, panie.
No nic się nie dzieje, luz.
Szkoda, że nie chcesz nam pomóc, wiesz? O kurwa, gdzie my musimy jechać w jedną stronę, a pieniądze w drugą.
Znaczy, no nie mam jak, nie? No rozumiem, nie?
A.
Ale, znaczy miałem pieniądze na koncie, ale nie chcę robić żadnych szemranych interesów, bo później będzie się coś działo, więc... To było bardzo podejrzane. I
Do widzenia.
do widzenia. No i teraz pierwszy kurs skończony. Oficjalnie pierwszy, bo wcześniej tamten anulowałem, ale niestety wliczył mi się do zarobków, także muszę dopisać do Bolta. Do Wordu, tak? Dobra. Pasy się przydadzą. Pamiętaj, na egzaminie też ci się przydadzą. Bo podejrzewam, że na egzaminie, wiesz.
Dokładnie.
No to głupio byłoby nie zdać przez pasy, nie?
Proszę bardzo. Dzięki i powodzenia.
Таке питання. Ми на станції бензину, ми тут заїдемо на, до банкомату. Ну, на Мікстолі.
A co, nie masz gotówki, czy co?
Е, Немає готівки.
No to... Ale jak, no zamawiasz taksówkę bez gotówki?
Ну, так сталося.
No to tak stało się. Informujesz mnie dopiero teraz?
Так, бо що подяка.
No innej opcji nie mam, bo nie zapłacisz mi inaczej, nie? Ale no tak się nie powinno robić.
Ну так, так, я wiem, przepraszam.
Kurde, najgorsze w tym wszystkim jest to, że on jebie po prostu. Po prostu jebie. Całą drogę jadę z otwartym, z otwartym oknem i no jest do wytrzymania ten zapach, ale nadal jest to niekomfortowy zapach. Po prostu ludzie, myjcie się. Używajcie, nie wiem, mydła, cokolwiek. No naprawdę, mamy siódmą rano, on jedzie do pracy teraz i współczuję jego współpracownikom, bo tak się nie da funkcjonować. Czekają na mnie. Czeka to na ciebie kąpiel, mój drogi, naprawdę, no. Jest po prostu dramat. Tak, kurde, waliło, że się nie dało wytrzymać. Teraz będę musiał przewietrzyć przed następnym klientem. Po prostu, nie wiem, mam zacząć zwracać uwagę ludziom, że jebią? Czy po prostu, nie wiem, wytrzymać to i jakoś to przeżyć? Ale no kurde, jak im ktoś nie zwróci uwagi, to potem będzie taki, taka osoba żyła w nieświadomości, bądź on w ogóle był świadomy, że jebie, nie wiem. Dziwne to było. W sumie jestem na lotnisku, to idę załatwić sobie kartę parkingową, bo ostatnio dość często wjeżdżam na ten parking, a tu jest piątka za wjazd. A karnet, znaczy karnet, yy, ta karta lotniskowa wychodzi taniej. Tak naprawdę, bo dziesięć wjazdów już ci się zwraca, a czasami jednego dnia można trzy cztery razy, więc matematyka jest prosta. No to sobie wykupiłem kartę lotniskową, nie ma co. Pan dyrektor lotniska stwierdził, że chyba już taksówki nie będą dostawać karty lotniskowej, tylko niech bulą codziennie za każdy wjazd piątkę. No bo co, bo łatwe siano, co nie, panie dyrektorze? Za bezsens, nie?
Dostałem informację w biurze, że za tydzień mam spróbować, a druga osoba od razu powiedziała, nie, to już raczej będzie anulowane, dla taksówek już nie będzie. Także no, powiem wam, że świetny biznes sobie znaleźli tutaj na tym lotnisku. Słabo, bardzo słabo, panie dyrektorze. Jadę po klienta z oceną trzy siedem. Elena. Ciekawe, dlaczego ma tak niską ocenę. I czy będę żałował tej decyzji, że przyjąłem ten kurs? I'm just wondering, what did you do to the previous driver because your rating is so low? I mean, yeah, just check, check on your app, your score.
Ah, Really? Oh wow. Oh no.
It's three seven, three point seven. It's really low.
Ah, from them.
Uh, from five.
How do I how do I check?
Uh, click uh, backwards.
Tres con siete.
This one. Yeah.
Ah.
three sixty-seven.
Ah, no, I don't like this.
That's why drivers don't want to pick you up.
I do domu.
Pani do domu, ja nie.
Ale ja już od czwartej pracuję.
Ja od szóstej.
No. To jeszcze trochę.
Coś tu celować. Coś nie mogę tu. Coś nie mogę.
Troszkę bliżej. Może?
No nie wiem, coś, coś mi nie idzie tu. O, a pan, dziękuję bardzo.
Tutaj. Proszę. To ty decydujesz, co obserwujesz. Dobry.
Dobry wieczór. Ewa Smolna?
Tak, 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 tak.
E, dojazd.
Tak.
Mogę tam z tyłu? Bagażnik?
No już otwieram. Każdy ma coś swojego.
Włącz światełko. Jest moja żona. Tu, tu. Siostra Róża w Holandii i mo, Amelka moja córa.
Widać, że dumny jesteś.
Tak.
<laughs> Dobrze.
Nigdy nie pozwolę, żeby się stała krzywda.
No dokładnie.